Kurde, ludzie tej... No tamten filmik niestety nie nagrał mi się do końca, więc po prostu dokończę tą trasę na drugim filmie. Nie będzie to cała trasa, znaczy cała trasa, bo tam mi też ucięło trochę i miałem potem zapis, więc tak, tyle mi zostało. Tak dojadę po prostu. I tak w ogóle jakie jaja były dzisiaj. Jeszcze kurde zacząłem nagrywać i do mnie ameba jedna zadzwoniła mi przerwała filmik, więc na nowo nagrywam. Miejmy nadzieję, że nikt dzisiaj już nie będzie mi przeszkadzał. Tak więc kończymy tą trasę, panowie. Jedziemy. Mam dokładnie 184 km. Tak więc no tutaj podejrzewam, że to będzie prościutka trasa, praktycznie cały czas tą autostradą, zaraz zobaczymy. No, można powiedzieć, potem tam będzie chyba wjazd do... No tu już autostrada, autostrada, tu i tu pewnie zjeżdżamy, tu, a tu jeszcze wjeżdżamy, tu zjeżdżamy i tu na dole mieści się ta firemka. No dobra, no to jedziemy. Mówię, czego mi brakuje w tej grze, to na przykład takich zdarzeń losowych, które by mogły na przykład utrudnić rozgrywkę, że nie wiem, jakiś wypadek albo co. No, zawsze to by był jakiś smaczek. No ale, o kurczę, widzicie? Widzicie? Brakuje mi zdarzeń losowych, tak? Ale zobaczcie, co teraz się stało. Deszczyk pada. <laughs> Dobra, jedziemy. O, widzicie? Kurde, muszę się zatrzymać. Nie muszę się cholera zważyć tutaj. Dobra. To do 15. 15 mil to są 24 km. To dobrze wiedzieć. Muszę zatrzymać ciężarówkę tutaj. Mówię, sorka, sorka za mój głos, ale jestem przeziębiony. I po prostu nie za ciekawie to słuchać. Dobra. Jedziemy. Już zważony. Wjeżdżamy z powrotem na autostradę. Kurde, ja mam jaki wyjechany wóz tej. Już na czerwono mam tam. No, ja będę musiał jechać do serwisu. No, to jedziemy drogą numer 40 cały czas.
Ogólnie oglądałem jeszcze gameplaye z poprzedniej serii, z poprzedniej ich gry, z Euro Trucka i na bank kupuję, tylko prawdopodobnie to kupię gdzieś na koniec miesiąca na wypłatę, bo jednak te klimaty takie europejskie, ogólnie Polska, tam więcej jest map, tam Polska, tam Anglia i tamten, ale to są bliższe nam, że tak powiem, niż Ameryka. No oczywiście kto lubi klimaty amerykańskie, no to przecież równie dobrze może powiedzieć, że go nie interesują tamte, no ale ja to kupiłem po prostu, bo tak pierwsze co zobaczyłem gameplay z tego i mówię, spodobało mi się, ale potem troszkę żałowałem, bo mogłem najpierw kupić Euro Trucka, a następnie właśnie tego American Trucka. No ale nic, zrobimy, co zrobimy, już mam tą grę, to więc trzeba tutaj pojeździć, wyjeździć, firmę rozbudować przede wszystkim, bo na razie to mam tylko swojego tira, mam jeden mały garaż, jeszcze nawet nie stać mnie na głupkowate rozbudowanie go, żeby więcej tirów mieć, bo taka rozbudowa kosztuje 180 tysięcy, a nie wiem czy widzicie z boku mam 170 tysięcy i 417 dolarów. No i potem będę mógł kupić tira i najwyżej zatrudnić jakiegoś kierowcę, żeby zarabiał na moją firmę. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Warunki nie są sprzyjające kierowcy, ale szczerze powiedziawszy, jak ja mam być szczerzy z wami, to ja lubię jeździć na przykład w deszczu. Lubię jeździć w deszczu autem, zawsze jak swoim autem, golfem, to właśnie się ja cieszyłem, że pada deszczyk sobie. Dobra, to jedziemy. O kurde, ja tu trochę przekraczam prędkość, a tu policja. No to w sumie zaraz kończymy ten teatrzyk. Kurde, a ten zwalnia tutaj. Żeby mnie przypierdzielił w policję. O. Dobra. A teraz muszę zjechać. Dobra. No i zaraz praktycznie mam tutaj bazę. Nie wiem, czy ten się zatrzymał. Aha, bo ten chciał zjechać, co za głupol. Dobra. To za chwilę dojeżdżamy do bazy.
Czy ja będę musiał tutaj odbić w prawo, żeby na górę, na tamten most? Dobra. Odbiliśmy. No muszę tu zachować ostrożność, bo raz się tak rozpędziłem, że przypieprzyłem w drugą ciężarówkę, to akurat jest auto, ale przypieprzyłem w drugą ciężarówkę i cholera ładunek, który wartość miałem 20 tysięcy i się cieszyłem, bo naprawdę długo jechałem, że będę miał taki zastrzyk gotówki, 26% uszkodzeń i kurde, wypłacili mi tylko tam 7 tysięcy dolarów. Więc praktycznie nie zarobiłem na siebie, bo 3000, ponad 3600 ściągnęli mi kredytu tego, co miałem pożyczkę. Jeszcze musiałem zatankować po drodze, no to też, no to praktycznie mówię, nie zarobiłem. Dobra. Ten też kolega ma taką, no. Dobrze, czerwone światło niestety na razie. O, odkryłem miasto, bo tu nie byłem jeszcze, to są nowe trasy moje. Dalej, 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 zielone, zielone, ile ja mam czekać? Dobra, jedziemy. Kurde, ja sobie wyobrażam, jakbym miał kierownicę, tak by się ten... Właśnie napaliłem się na taką Logitecha, ale na 1200 zł, więc prawdopodobnie kupię coś pomiędzy Logitechem a tymi shitami, które są za te 200 zł, tam za 400 czy za 450 zł widziałem fajną kierownicę. Więc no wiadomo, cudów nie mam co oczekiwać, ale lepsze to niż taka Manty. Kiedyś miałem do czynienia właśnie z... To nie jest oczywiście antyreklama teraz tej firmy Manty, no bo nie mówię, że to jest słaba firma, no ale raczej jak oni coś robią, no to no takie jakieś budżetowe rzeczy mi się wydaje, no nie wiem. Jakoś nie mam zaufania do tej firmy. Jeżeli mnie tutaj zaraz poskarżycie, czy coś robię wam antyreklamę, no to proszę bardzo, zapraszam, mój prawnik zaraz mnie wybroni. <laughs> Dobra. 15%. Co ja mówię? 15 XP tutaj, dobra. I tutaj mam i tak, kończymy zaraz. Proszę bardzo. Może nowy poziom nawet zyskam. I jeszcze nie wjechałem? Oj. Dobra. Czekajcie, bo źle to zrobiłem. Jeszcze raz. O. Dobra.
Pięknie. Spóźnienie jeszcze, zobaczcie, miałem. Spóźnienie. Co za jaja. Spóźnienie. I za spóźnienie mi, kara za spóźnienie. 3000, kurde, 960. I tak naprawdę mi wypłacili 200, 2239 dolarów. No widzicie, no nie jest łatwo być kierowcą. Tak więc ten drugi filmik po prostu miał na celu to, żeby zakończyć ten pierwszy, co nagrałem. I się uciął niestety. Całego niestety nie mogłem wam pokazać, no ale co zrobić? Może jeszcze następny jakiś filmik puszczę z jakiejś innej trasy, jak będziecie chętni. Tak więc elo, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.